O, wreszcie, kurwa. Eee, kurwa. Mm, kiełbaska. Mniam, mniam. Nie ma tak kiełbaska. O kurwa, i zwiecha w pizdu. Boże, znowu te kurwa kotlety? Zaraz pozamiatam ten syf. Mordę, kurwa. Pokaż. Gadzie. A, kurwa. <clears throat> Odbyt. Het odbyt. Zdechniesz ty, kurwa? Następny kolega przyszedł na imprezę. Hopsa, hopsa. O, chyba zdechł. Ta, brawo. Zdechali. Zdechli w pizdu. Co to za kiełbasa? No. Podejrzane trochę. Hak jakiś na mięcho. Koktajle tam były? Kurwa, jak się tnie. Chciałem zapisać, chyba nie, nie ujdzie mi. O, rzeźnik! Idziesz, rzeźnik? O kurwa, idzie on. O kurwa! Ma przejebane chyba. Powiedziałbym, że mam bardzo przejebane. Chyba nie wejdzie tu. Ale co? <clears throat> Rzeźnik to chyba, nie? To ten rzeźnik możliwe. Ale na sto procent nie wiadomo. Ciekawe, czy go rozjebie. Tak szybko. O. Swędzi go. To dobry znak. O. Maleństwo padło. Ole mi wyjebał, skurwysyn. Ja pierdolę. Gość mnie, kurwa, nieźle w dupę wlazł. Ale chuj nie, bo taki... Taki wspaniały, wspaniałomyślny. Dostał w pizdę i tyle. Się schował, kurwa. Schował się dzień Pokemonów. Dobra, teraz poszukajmy. O Jezu. Kogoś pantofelki. E, coś tam wziąłem. Chyba noże. Mm, piła. Ciekawe.
Ciekawe, czy zginę, jak wejdę w piłę. Zginę? O kurwa. To może to było ten, dla rzeźnika przeznaczone, jakby tak. W pewnym sensie. Możliwe. Dobra, wyłączę to gówno. Pierdolę tego rzeźnika w dupsko. Bez wazelinki, kurwa. Drzwi zamknięte. Standard. Tutaj jakiś bigos z ludzi. Bigosik dobry jest, tra la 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 la. Coś tu zaraz pewnie wyskoczy, kurwa. O, tutaj gościa do śmietnika wpierdolił. Już był zły, to wyjebał go do, na śmietnik. Skurwiela. Kurwa. O. Tu jakiś bigos już ugotowany. O, potrawa z mózga. Też kiedyś jadłem mózg. Świński mózg. Ale smaczny nawet. Tylko trzeba dobrze przyprawić. Oczywiście ugotowanym, nie? Żeby nie było. Coś tu jest. Amunicja chyba do karabinu. Gumka. Do ducia i rzucia. Do czego chcecie. O, o butelka, butelka. Może butelkami zacznę rzucać. Ciuk. Bo już trochę się nazbierało w sumie. Kurwa się przecina. A pierdolę. Z chuj strzeli na miejscu. Sajewa i wio, gdzie są butle? Znaczy butelki. Dobra. Idziemy dalej. Hops, nic. O! Jadalnia. Co to kurwa piszczy? Coś tu jest, kurwa, coś tu jest. O, jesteś. Sukinkocie. Ta, si, pa, si. Ładuj, Jimmy, ładuj. Zaraz skurwiel padnie. Jeszcze może jedna kulka albo dwie. Będzie gites. Nie lubię takiego gówna tego obstranego. O, już chyba zdechł. Nareszcie. O, co za klient? O kurwa, kilof w plecy. Kilofem w plecy dostać. No kurwa, co on musiał zrobić, że tak klient się na, na nim wkurwił? Nie wiem, może zupę przesolił. W sumie ja też bym się tak zachował, nie? Zupa przesolona i chuj, kilo w plecy. <laughs> Bywa i tak, nie? Czasem trzeba swoją, no, szkolić. No ale dobra, kurwa. Po chuj mi kilof.
Tędy się nie da przejść, tak? Wygląda na to, że wrócić się trzeba. Wcale mi się to nie podoba. Czekaj, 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 czekaj. Co tu jeszcze jest? A, to zamknięcie chyba. <clears throat> No wchodź, kurwa. <clears throat> Boże. Za idiota z tego Jimmy. Jimmy, Jimmy. Pierdol się. Tylko czekaj, co ja mam zrobić dalej? Bo nie wiem. Nie ogarniam trochę. O!
Jeśli list znaleziony przy trupie mówi prawdę, to musi to być kanał, którym Brown wychodził z ośrodka.
O.
Ciekawe, co tam znajdę.
Ja myślę, że może cmentarz czy coś. Znaczy, czy kościół? Uh-huh. O, wreszcie, kurwa, uruchomiło się. Yeah! Czekaj, do klawiatury się doczłapię. O, kurwa. Dobra. Yy, co kurwa? Gdzie my w ogóle jesteśmy? Ja pierdolę, jakimś zadupiu totalnym. To co jest? Gasa jakiś, kurwa? Ja pierdolę. O, śmieci do zebrania. Kocioł, kurwa, jakiś czy coś. Jakaś inna kurwa. Kurwa. Czekaj. Cyk. Sejwa dajmy, zaraz jakaś dziwka wyskoczy. Znając tą grę. A, wejdziemy dalej. Kurwa, co to było? O ty kurwo, strzelasz we mnie? A, jeden strzał i leżysz, suko. Kurwa, nie ze mną te numery, gościu. Jeden strzał w dupę i leżysz. Kurwa, nic tu nie widzę. Tak się tnie, że ja pierdolę. Co, tu znowu coś? O kurwa. Co to było? Siema, Goriasz. Stój, nie ruszaj się. Kurwa, to nie był najlepszy pomysł, kurwa. Stój tam, bo ci przypierdolę z kulki. Jezu, nie ruszaj się, bo mi V P S spadają, kurwa. <clears throat> Tumanie jebane, stój. Nie, nie sraj na mnie. O Jezu, ziemia, kurwa. O Boże.
O! Lechość w palancie. Noża weźmy. Co tu jeszcze? A, apteczkę wpierdolmy. No wpierdalaj apteczkę, kurwa. No i potem broń jakoś zmienimy na jakąś, nie wiem. Yy, jakąś fajną. Mobilniejszą, to na bossa jakiegoś. Dobra, może być shotgun w sumie. Nie mam nic przeciwko temu. Kurwa. To pamięci daj się, kurwa. Co tu będzie? Coś wyskoczy? Jakaś dziewica? Męska dziewica wyskoczy? Kurwa, jakiś labirynt pieprzony. Labirynt, labirynt, kurwa. Ja pierdolę, oni chyba się postarali. Ciekawe, czy to ostatnia mapa, czy jeszcze jakieś będą, kurwa. Czy ostatnia może? Chuj cię wie.